ODYSSEYX86J4105 to według producenta najbardziej rozbudowywalny mini komputer. Przychodzi do nas w takim oto pudełku. I w takim oto pudełku można go otrzymać ze strony oficjalnej. No więc zróbmy to. Odpakujmy. Piękne pudełeczko jak zwykle. Wita nas logo Seed, the IoT Hardware Enabler. The IoT Hardware Enabler. Dobrze, niechaj będzie. No to co? Przystępujemy do rozpakowania. Voila, otrzymujemy piękną rzecz. Naklejkę z Windowsem. I w samym środeczku otrzymujemy resztę gadżetów oraz nasz komputer. Zobaczmy, co mamy w składzie tego. Mamy pudełka, pudełeczka, puzderka. Zobaczmy, co też mamy. No więc pierwszą podstawową składową jest sam komputer, płytka tego mini komputera. Całą dolną powierzchnię zajmuje radiator, ale o tym sobie powiemy trochę później. Sprawdźmy, co jeszcze dostaliśmy. O, chińskie woreczki. Uwielbiam chińskie woreczki. A więc co dostajemy w tym setupie? Razem z chińskimi woreczkami. O, widzę, że dostaliśmy różnej maści końcówki do sieci energetycznych. A nas będzie akurat interesowała tylko taka. Mamy jeszcze wtyczki angielskie, amerykańskie, chyba japońskie. Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się, ale mamy. Dobra, resztę tych wtyczek schowamy, bo one nam nie będą do niczego potrzebne.
One nie będą nam do niczego potrzebne, więc je schowamy. Mamy jedną wtyczkę. Cóż jeszcze dostajemy? Dostajemy ekstrawagancki zasilaczyk. Zasilaczyk o napięciu wyjściowym 12 V i 2 ampery. Dosyć mocno, no ale widzimy, że możemy, zakładamy wtyczkę i mamy już pełnoprawny zasilacz europejski, więc go odwiążemy. 12-woltowy zasilacz. I co jeszcze dostajemy? O, dostajemy ciekawą rzecz w postaci zestawu anten, kabla przyłączeniowego do dysku twardego oraz baterii, najprawdopodobniej do podtrzymania pamięci CMOS BIOSu. I to w zasadzie jest tyle, cała gadżetologia tego komputerka. Za chwilę sobie pochowam te wszystkie śmieciuszki, woreczki chińskie. Za chwilę będziemy mogli przystąpić do dalszej części eksplorowania tego komputera. Zobaczymy, co w nim jest.